Chemia to ważny dział gospodarki narodowej, dlatego program europejski Kapitał Ludzki wspiera edukację chemiczną. Otrzymaliśmy prawie dziesięć milionów na rozwój studiów chemicznych.
Studiowanie chemii to bardzo ciekawe zajęcia, przede wszystkim bardzo sympatyczni i pomocni prowadzący, oczywiście szeroka kadra nauczycielska i profesorska, do tego możliwość rozwijania swoich umiejętności w wielu kursach.